Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Arrietta, a przed wami Assassin's Creed Odyssey. Jak pamiętacie, ostatnio zaczęliśmy sobie zadanko z odkrywaniem ruin Mykeńczyków. Teraz właśnie się wybieramy do drugiej lokalizacji, gdzie możemy znaleźć jakieś ciekawe przedmioty. Dobra, to jest kawałek drogi stąd. Dobra, jeszcze kawałek. I nurkujemy. To chyba tutaj będzie. Dobra. Chodź. E, klucz jest. Szukamy klucza. Jeszcze nie mamy. Dobra, może gdzieś tu. A tutaj ciebie mamy. Dobra, mamy klucz. Ale tutaj ławicę mamy? Aki. Dobra, i teraz mapę poproszę. Mm, a, możemy się tu teleportować, będzie bliżej do niego niż z buta.
Okej, gdzie on jest? E, tam przed nami. Hop. I biegniemy. No i dobra. Cześć.
Your clue was right. I found a part of the stele along with another piece of armor.
There must be a piece of armor with each missing stele.
But why?
This section here refers to a ritual.
It doesn't explain why the armor was separated and hidden with a stele piece.
Uh, maybe that was part of the ritual? We need to find the other stele pieces. Are you ready?
No pewnie.
If we found these, then we'll find the other stele pieces too. I'll go look.
Even with the full keystone in place, some of the meaning may be lost on us.
I have faith in you.
Oh! You won't believe what this section says. Of the primordial gods. Primordial.
That's interesting.
That's ancient.
It could just be a prayer on behalf of the warrior.
That's what I thought too, until I read this part.
There is more?
It mentions that the ritual will be activated.
What ritual?
I have no idea. I'm presuming it means we need all of the steles in place before something happens.
Do you have the location for the missing piece?
This text is hard to make sense of. It appears to be a warning. Be careful when you explore the tomb of Orion.
I'll be careful.
No dobra.
The Dark Age has had its time. Why look backward?
There is truth and insight in looking backward. Take Homer, for example. He often spoke of our past in his stories.
Huh. So digging through dirt and cobweb words is your ambition?
My role is to breathe life into the ancients.
No tak, jeżeli więcej wiemy z przeszłości, czyli nie będziemy powtarzać tych samych błędów w przyszłości. To nie?
Do any of your peers support you in this?
None. My ways are too different for them.
If you're right, you'll gain their respect after this. Do you worry that your expectations are too high? It may be a dead end.
How can it? The clues have proven me right thus far. The stele mentions a ritual that once performed will activate something.
What does that have to do with primordial gods?
I have no idea. When we have all the stele pieces, we'll know.
Okej.
Time to go.
Okay. E, powiem tak. Odprawimy jakiś rytuał i wezwiemy... Nie wiem, coś, coś na pewno wezwiemy. Dobra, teraz tu, tu, tu. I, i mapę poproszę. Zobaczmy sobie, y, gdzie to jest? Jest ten grobowiec.
Tu gdzieś, okej. O matko boska. Um. Hmm. Kawałek tutaj mamy, więc myślę, że się spotkamy tutaj na miejscu i przy okazji, jak będzie gdzieś po drodze, no to zahaczymy o punkciki szybcie, szybkiej lokalizacji. Chwila, moment, bo się zacięłam. E, serio? E, o, dobra. E, chciałam powiedzieć, że odblokujemy sobie i pokażę na filmiku punkciki synchronizacji. Dobra, tutaj mamy jeden punkcik. Postaram się odblokować jak najwięcej ich, żebyśmy mieli później łatwy dostęp do tych lokalizacji. No dobra, jesteśmy w Tebach. Po drodze udało nam się trafić. Tutaj mamy kolejny punkcik synchronizacji. Hop. I tu. Dobra, jesteśmy już tutaj niedaleko. Więc zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Dobra, to, to, to. To co, wchodzimy do tych ciemności.
Whatever you're after, you're too late. They're all gone, dead or mad.
I don't understand. Who did this to you?
I don't understand it myself. My brethren and I were drawn to this place, but madness took over. We fought over the artifact. One of them grabbed it and ran.
Grabbed the stele?
Search the caves. That's where they'll be hiding. Beware, though. <coughs> They're beyond reason. <coughs>
Co, zginął? Chyba tak. No tak.
Tu przejdziemy, czy nie? Przejdziemy, dobra. Yy, w sumie tylko tą wejściówkę mamy. Przejdziemy sobie. Hop. A ciebie zapalić nie możemy. Dobra. Halo? Chciałam rozświetlić trochę to miejsce. O, dobra. Udało się. O. Dobra, już myślałam, że mamy wejście jakieś tu, ale jednak nie. Dobra. Tam zostaje tylko jedna droga w tym kierunku. Tutaj nie przejdziemy. A, widzę cię. Płoń. Jeszcze żyjesz? O, dobra, już nie. Żyje jeszcze. A, już się silniejsze zrobiły. Zaczęły inwestować normalnie w siłkę pewnie. E, to mi się nie podoba. A, tak jak myślałam. Gdzie ty jesteś? Tu. Możemy coś tu zapalić? Chyba nie. Tu, tu. I tu. O, tutaj możemy ciebie zapalić. Dobra. I tutaj się... A! Się wystraszyłam. A, dobra, zginął. I oddawaj pochodnie. Dobra. Idziemy w tą stronę. Oddawaj pochodnie.
Okej, tutaj nic nie mamy. Tutaj mamy ciebie, widzę cię. Dobra, zginął. I oddawaj. Dobra. Widzę. Jeden. Tam drugi. Tam spłonąłeś? Chyba jeszcze nie. O, dobra, teraz płonie. Dobra. Tu nic, tu nic. To tak, tu sobie zbierzemy rzeczy i tak. Widzę cię. Hop. Pali się! Chyba już nie. Okej. O, nic tu nie było? Aż dziwne. Dobra. Wiecie, możemy zapalić. Hop. I hop. Dobra. Podnieść pochodnie. O, matko. Płoń. Chyba niedługo będziemy musieli się cofnąć. Tutaj mamy jakieś wejście. Uff. Nie zauważyłam cię. Dobra, spłonął. Hop. Hop. I coś mamy? A, chyba to jest zawał. Był, był, o. Ja dostanę zawału przez nie. Bo innego. Ojcz, nie, to... O.
Dobra, nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Teraz tu. Palmy sobie ciebie. Mamy jakieś przejście. Tam mamy jakieś przejście. Dużo tych przejść. Dobra, tu i tu. Teraz tu. Tu, widzę cię. Dobra. Tu. Tu. Tu i tu. Teraz tu sobie przejdziemy. Halo. Hop. Um. <gasps> O matko boska. A mówiłam, dostanę zawału przez nie. Dobra. A!
Ah, no! It's caught! Ah!
Dobra. Taki nie był plan. Dobra, ale tutaj tak możemy ciebie zabrać. Hop. Tutaj ciebie. I tutaj. A. Powiedzę, że tamta pochodnia ci nie odpowiadała. No dobra. Eee, którędy my przeszliśmy? Chyba tędy, co nie? Tu. I teraz tu. Hop. A! O matko, cały czas zapominam o nich. Dobra, uleczmy się.
Dobra. I tak, ty. Sobie zapalmy trochę światełka. Dobra. Okej. Jak się tutaj przedostać? A, tam na górę, okej. Dobra, ty, chodź. Tu, hop na górę. Hop. Teraz tu. I teraz tu. Halo? Eee, dobra, tam już nic nie ma. Tu też. Teraz przejdziemy się tu. W sumie większego wyboru nie posiadamy. Tu i tu. Hop. A, i tutaj już byliśmy. Dobra. I pytanie, gdzie teraz? Tu nas jeszcze nie było. Dobra. Tu.
No i dobra. Grobowiec mamy wyczyszczony. Teraz trzeba się chyba stąd y, wydostać. I z tego co wiadomo, że są w pobliżu.
Hmm. Won't budge.
Dobra. Ale to mamy zapalone, więc chyba tam byliśmy. Okej.
Selene rises.
Dobra. Y, gdzie oni mogą być? Centrum? To gdzieś tu pewnie. Okej, y, ale... A to co to za miejsce? Um, Okej. Dobra, już mamy cel blisko. Więc zobaczmy sobie, co nasze oczka powiedzą. Tam są. I tu. I tak, zobaczmy sobie. Yy, mamy tutaj... Tylko trzech mamy?
Was the stele influencing them in some way?
No i pięknie to poszło. Nie myślałam, że aż tak ładnie to pójdzie. Tam mamy jeszcze jakieś przejście. E, tu nic, tu nic, tu nic. Dobra. Tutaj coś znajdziemy? Ech, chyba niezbyt. Oprócz kamieni. Żelaza w sumie. Dobra, i teraz mamy dostarczyć ten fragmencik. Gdzie on jest? Tu. A. No dobra, jesteśmy już tutaj. I pogadajmy.
There may be some truth in this lore.
Oh, is that blood on it?
It's otherwise undamaged. There are people claiming that it speaks to them. What could do that?
Strange. I don't hear anything. Do you?
Words of madmen. Perhaps the next pieces will tell us more.
This one needs a good cleaning. Let's hope the remaining ones are fine.
Okej.
I'll search for the remaining steles.
My peers will finally listen to what I have to say. It says the ritual will activate something. But what? What will happen when we have all the pieces? Will it lead to a treasure? Some of the translation is lost on me. This passage speaks of worth.
Hmm. What else?
Um, this passage mentions something about inner vision, but the meaning is unclear.
It's almost translated. Why aren't you happy?
You tell me others are hearing things. They think it speaks to them. Yet I hear nothing. I feel nothing.
Nie no, wątpliwości są naturalne, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, jakby kamień do ciebie przemawiał, nie wiem, czy jest czego się cieszyć.
It's natural to have doubts. You've convinced me that this search for the past has a value beyond drachmae.
That makes me happy. I just can't help but wonder what the gods think of me.
I think what's important is what you think of yourself.
Thank you, hero.
Time to dust yourself off and focus.
You're right.
We should carry on.
There are two locations to explore this time. There's a temple in the city of Orchomenos. It's near the harbor. The other stele is difficult to pinpoint. There are ruins along the coastline, near the altar for Iphigenia.
All right then. And cheer up. We're almost done.
No dobra, i, i co? Myślę, że tymi dwoma rzeczami zajmiemy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że zostawicie łapkę w górę oraz że zasubskrybujecie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No to co? Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć!